Pytanie jeszcze, co z tą nawałą rezydentów? Ja, nie rezydentów, ale absolwentów. Ja z uporem powtarzam takie zdanie. Nam nie potrzeba dużej liczby lekarzy, nam potrzeba więcej specjalistów. Tak? I to jest jakby kierunek, który jest potrzebny. No i właśnie, czy rezydentury rozwiążą system? Obawiam się, że nie. Dlatego, że one są kosztowne i proszę Państwa, jedną rzecz w rezydenturach ze swojego doświadczenia powiem, trzeba zmienić. Ja bym prostą regułę postawił, bo popatrzcie Państwo na rozmieszczenie kadr dzisiaj. Duże miasta kipią rezydentami, tak? W małych ośrodkach nie ma kto na rezydenturę przyjść. A zmieńmy zasadę. Rezydentura związana z miastem. Chcę z ośrodkiem szkoleniowym. Chce pani robić kardiologię? Dobrze, ale mamy wariant A, B, C, D. Nie Warszawa, nie Poznań, nie Katowice, tak? Dlatego, że tam już nie potrzebujemy tych rezydentów. I proszę Państwa, może też już są takie inicjatywy, ale one słabo działają. I lokalne stypendia, no urzędy marszałkowskie na przykład fundują pewne dofinansowania w specjalizacjach, chociaż powiem, że to nie jest najlepszy kierunek. Także zadbajmy, żeby nie tylko wypuścić na rynek absolwentów, ale żeby z nich zrobić specjalistów potrzebnych naszym pacjentom.